No i co, Siemoniaki, Giertyszki i inne komandosy z Platformy, musieliście coś odpalić, prawda? Bo was wypunktowaliśmy bezlitośnie za to, co zrobiliście w weekend Polakom, za to, jak doprowadziliście do niebezpieczeństwa i zagrożenia życia. I będziemy punktować dalej. Natomiast odpaliliście kapiszonek już czwartego listopada, sama mówi to Nowacka. Stwierdzili, że jakaś jedna z organizacji czterdziestu dwóch chciała sprzedać nieruchomość, którą nabyła, wbrew umowie i wbrew zobowiązaniom z umowy. szesnaście dni temu, teraz ten kapiszon odpaliliście i próbujecie skłamać Polakom, Polaków, że to nie jest zabezpieczone. Oto te dokumenty. Zabezpieczenie także hipoteką, zabezpieczenie innymi środkami, także Skarb Państwa zawsze poprzez działanie ministra może odzyskać nieruchomość, która ewentualnie nie jest wykorzystywana na cele edukacyjne. A to są organizacje inne, które świetnie działają na rzecz dzieci niepełnosprawnych, z autyzmem, licealistów, również dla dzieci z uzdolnieniami artystycznymi. One z tych grantów korzystają tak, jak powinny. Wy tego nie potraficie. Potraficie tylko rzucać błotem, ale z tego jesteście znani. Nic wam z tego nie wyjdzie. A my będziemy pokazywać waszą nieporadność i zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa polskiego.